Kontynuując wątek, jaki zasygnalizowałem w filmie pilotażowym, czyli moje pasje, chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o mojej nowej pasji. Jedzenie. Och, fatalnie to zabrzmiało. Może powiem inaczej. Chcę wiedzieć, co jem i dlaczego. To już znacznie lepiej brzmi. A tytuł mojego dzisiejszego filmu brzmi: Z prochu powstałeś. Słowa te pochodzą ze Starego Testamentu, Księga Rodzaju, rozdział 3, wiersz 19. Ale co to ma wspólnego z jedzeniem? O tym się dowiecie wkrótce. Duchowy aspekt tych słów pozostawiam duchownym. Natomiast ja chciałbym Wam przedstawić praktyczny aspekt tych słów. Stwórca. To są słowa wypowiedziane przez Stwórcę do człowieka. To jest w zasadzie pierwsza informacja dla człowieka o człowieku. Zawarta w dwóch słowach, a mówiąca w zasadzie wszystko. Z czego człowiek powstał. Jest to dla nas bardzo ważne, ponieważ synonimem jest słowo wynalazca. Posłużę się tym słowem. Wynalazek człowiek. Aby umieć obsługiwać ten wynalazek, trzeba po prostu poznać, z czego powstał ten wynalazek. Z prochu ziemi. Co to jest takiego proch ziemi? Proch ziemi jest to po prostu pozostałość po rozkładzie substancji organicznej. Z tej materii zbudowany jest człowiek. Ale to nie koniec. W końcu ten wynalazek trzeba rozbudowywać, trzeba go naprawiać, trzeba wymieniać zużyte części.
Wszak codziennie tysiące komórek ludzkich wymieniane jest na nowe. Szkielet człowieka zostaje wymieniony w ciągu 10 lat na nowy. Wszystkie komórki po 10 latach są nowe. A naskórek w ciągu 39 dni. Do tego potrzeba surowca, materii. Jakiej materii? Takiej, z którego powstał, czyli prochu ziemi. Brakuje tylko chyba teraz mi powiedzieć, że napiszę książkę 100 potraw z prochu ziemi. No nie. Wynalazca wszystko dobrze uczynił i wszystko przemyślał. Dlatego też ogniwem pośrednim są rośliny, czyli płody ziemi. One to pobierają z prochu ziemi wszystkie składniki potrzebne do budowy swojego organizmu, a w następstwie do odbudowy naszego organizmu. Dlatego też podstawą naszego wyżywienia powinny być płody ziemi. Następnym ogniwem są zwierzęta i wszystkie produkty pochodne od zwierząt. Czy możemy odżywiać się tylko roślinami? Możemy, chociaż będzie trudno. A czy musimy? Nie. Dlatego też pamiętajmy, podstawą naszego wyżywienia są płody ziemi, które z prochu powstały i posłużyły nam do odbudowy naszego ciała. Pamiętajcie o tym. Wszyscy ci, którzy stosujecie przeróżne diety, a ich jest mnóstwo, ja ich naliczyłem 200. Wszystkie składniki potrzebne do odbudowy naszego organizmu znajdują się w prochu ziemi i stąd one są pobierane. A w następnym moim filmie nie będziemy rozmawiać o jedzeniu, ale o piciu. Zapraszam na film o nalewkach.